Różnych rzeczy boją się pacjentki. Po pierwsze, że nie działa. Po drugie, że nie mogę zajść w ciążę. Ja informuję, że jeżeli połykamy tabletkę, przechodzi miesiączka w wyznaczonym terminie, to my możemy planować po przygotowaniu się oczywiście ciążę już za miesiąc. Także nie ma tutaj przeciwwskazań do terminu planowanej ciąży, trzeba odłożyć o pół roku czy od roku. To jest ważne, żeby łamać takie mity. Nie jest prawdą, że dzieci urodzone z tego okienka, kiedy jednak doszło do owulacji mimo połknięcia tabletki, w jakiś sposób są narażone na nieprawidłowości w swoim rozwoju. Nie jest to prawda. Miliony kobiet przyjęły tabletkę i żadnych takich działań nie stwierdzono. Także wydaje mi się, że wszystkie pozostałe drobne mity o otyłości, no ja rozumiem, że kiedy odbywa się stosunek z nieplanowanym partnerem, no to siedzimy w tej lodówce i podjadamy wszystko, co jest. Jak wyjemy już wszystkie lody i wszystkie ciastka, to ten kilogram na porannej wadze może być większy. Ale to jest kolejny mit, który należy obalać. Nie bójmy się, wiedzmy, że jest taka możliwość i dajmy sobie czas. Kiedy chcemy się uczyć, uczmy się. Kiedy planujemy macierzyństwo, planujmy. Kiedy go nie planujemy, no to żyjmy spokojnie i szczęśliwie. Ale co jest najważniejsze, że każdy, czy lekarz, myślę, że nie ma z tym żadnego problemu, no bo przychodzimy do lekarza po poradę, ale farmaceuta powinien zawsze przypomnieć, jest w porządku, ma pani swoją tabletkę, ale proszę udać się do specjalisty, do ginekologa, aby zastosować terapię antykoncepcyjną długoterminową. On przeczyta pacjentkę i dobierze taką terapię, która będzie bezpieczna i zdrowa i dobrze dopasowana dla każdej pacjentki.